Dzień dobry kochani, to ja Londyneczka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A z racji, że kończy się sierpień, to czas na book haul sierpnia. Co to za nowe książki zamieszkały na mojej półce, a jest ich aż czternaście. Zostańcie ze mną. Znowu zaskoczenie, bo wydawało mi się, że ten miesiąc był taki spokojny książkowo dla mnie, że niewiele na te moje półki przybyło, a koniec końców okazało się, że jednak trochę tych tytułów jest. <laughs> Co ciekawe, chyba w większości tytuły angielskie, chociaż nie, to chyba będzie tak pół na pół mniej więcej, bo mam też takie perełki, takie książki, które udało mi się zdobyć rzutem na taśmę z drugiej ręki, ale zrobiłam biznes życia. <laughs> Dobra, przechodząc już do sedna, co u mnie zamieszkało? Najpierw pokażę Wam książki od wydawnictw, które dostałam, które będę dla Was tak stopniowo teraz czytała i starała Wam się je zrecenzować. Po pierwsze, przyszła do mnie książka od wydawnictwa poznańskiego, kolejna z serii podróżniczej, tym razem o Rumunii. Rumunia, Albastru, Kiobra, Ciobra, właśnie nie wiem jak to się wymawia, i wino Agnieszki Krawczyk. E, Ta seria jest zawsze przepięknie wydana, tak jest i tym razem, e, w sztywnych oprawach, z wklejkami, zawsze są jakieś zdjęcia e, w środku i zwykle są to naprawdę bardzo interesujące książki, gdzie możemy się sporo dowiedzieć o kulturze, historii danego kraju, ale właśnie przede wszystkim o takim codziennym e, życiu. A zgodzicie się, że my chyba o Rumunii zbyt wiele nie wiemy. E, A ja właśnie sięgam po tę książkę jeszcze z większym zainteresowaniem, z tego względu, że jeden z moich absolwentów jest w połowie właśnie um, Rumunem, bo jego ojciec właśnie pochodzi z tego kraju, więc fajnie by było poznać sposób myślenia e, właśnie ludzi tejże narodowości. Jeżeli czytaliście, dajcie koniecznie znać, jakie są wasze wrażenia. E, druga książka, która do mnie przyszła, to prezent od wydawnictwa Rebis. To jest wznowienie z okładką serialową, czyli Skazana. Więzienie, sędzia nie ma prawa tu trafić. Jak widzicie, na Player właśnie ukazał się mm, serial z Agatą Kuleszą w roli głównej. I z tego właśnie, co ja się tutaj um, zdążyłam doczytać, to jest to historia o więzieniu w Grudziądzu, bo jak się okazuje, jest to jedno z takich najgorszych więzień dla kobiet w Polsce i że jest to książka na faktach, także wiecie, taką lekturę to ja bardzo lubię. <laughs> Dalej mam dwa cacuszka dla dzieci. E, I mam tutaj książkę z serii książki, z serii Baletowa Ekipa. Tak, Baletowa Ekipa i mam książkę, to był tom pierwszy, Nowa Uczennica, i drugi, Zatańczmy.
Są to książki, które wiecie, no przeczytałam jednym tchem, ale dobrze się przy nich bawiłam. To są takie książki dla bardzo dziewczęcych dziewczynek, dla takich dziewczynek, które lubią róż, tiul, które zainteresowane są tańcem również, bo z tych książek można też poznać nieco teorii baletu, <laughs> więc wiecie, wiedza jest tutaj jakby przekazana. Oczywiście jest tutaj też trochę takiej bajkowości, bo dziewczynka, która mm, zostaje zapisana przez swoją mamę na lekcję baletu w tym teatrze, gdzie odbywają się właśnie zajęcia, poznaje cztery zajączki, czy króliczki, już teraz no nie pamiętam, które są jej bardzo dobrymi przyjaciółmi i, i wspomagają ją w trudach i problemach, które spotyka na swojej drodze w tej szkole. Między innymi problemy z może niezbyt przyjaznymi niektórymi dziećmi, ale mi się wydaje, że szkoły baletowe mają coś w sobie takiego, że ta zawiść i rywalizacja jest na porządku dziennym. I w tej książce też jest bardzo ładnie pokazane, jak sobie z taką zawiścią i niepotrzebną rywalizacją radzić. Drugi tom opowiada o konkursie, nie, nawet nie o konkursie, a o takim pokazie tańca i o tym, jak się razem przygotowywali. I no ładne to jest, to jest po prostu ładne. Taka urocza historyjka dla dzieci, przede wszystkim dla dziewczynek. I są już kolejne tomy w przygotowaniu, czyli Urodziny Mili i Zaginiony Pantofelek. Z chęcią bym poczytała, więc jak będę miała okazję, to jak najbardziej się zainteresuję. Wydawnictwo Słowne Młode wydaje tą, tę serię. Następnie od wydawnictwa Słowne mam również książkę, która niestety nie jest dla mnie przydatna. Miałam nadzieję, że będzie, ale koniec końców pomysły, które w niej są, no są dla mnie troszeczkę zbyt podstawowe, ale jeżeli ktoś chce spróbować swoich sił, to jak najbardziej może znaleźć tutaj inspirację. Magia szycia, czterdzieści projektów z wykrojami na każdą okazję. W tej książce znajdziesz inspiracje, które cię zauroczą. Książka jest przede wszystkim bardzo ładnie wydana, tak? Mamy tutaj e, e, ładne fotografie, mamy przewodnik, co z czym i dlaczego. Wreszcie z tyłu e, są e, wykroje. Także mamy tutaj z czego na żywo korzystać. I ja powiem Wam szczerze, że tak jak przeglądałam tą książkę, to doszłam do wniosku, że kolejne dwa tomy, znaczy dwa tomy, jakby dwie części byłyby dla mnie o wiele bardziej interesujące, czyli dzierganie w stylu Jomo oraz domowe makramy. Wydaje mi się, że z tych właśnie skorzystałabym <laughs> w sensowny i taki e, ojej, kreatywny sposób, tak? Chętnie bym sobie wyplotła na przykład coś takiego, widzicie? Na taki stroik na bazie koszyka, a mm, Dziergać ja niby umiem, ale jakby nigdy nie nabrałam w tym wprawy, ale za to bardzo dobrze robię na szydełku, więc chętnie bym swoje umiejętności w dzierganiu również poszerzyła. Ale jeżeli Was takie rękodzieło interesuje, to jak najbardziej właśnie wydawnictwo Słowne wypuściło teraz taką serię <laughs> dla pań, chociaż nie dla pań. Widzicie, jeżeli śledziliście olimpiadę, to przecież skoczek do wody, Brytyjczyk, on przez całą olimpiadę dziergał, robił na drutach, więc to nie tylko rozrywka dla kobiet. <laughs> Mam jeszcze jedną książkę od wydawnictwa Słowne, tym razem rzecz o roślinnej diecie i szczęśliwym życiu. Wiecie, ten dodatek o szczęśliwym życiu to ja zawsze traktuję z przymrużeniem oka. Ale o diecie roślinnej chętnie sobie y, poczytam. Tu są też przepisy, więc mam nadzieję, że będzie to inspirujące. Happy Food Green, właśnie o roślinnej diecie i szczęśliwym y, życiu. Książka napisana przez y, Szwedów, nie jestem teraz pewna, ale na pewno y, przez Skandynawów, a oni mają takiego lekkiego świra na punkcie y, zdrowego życia. Książka jest też przepięknie wydana. Ta okładka jest taka jakby płócienna w dotyku, aż wiecie, miło się trzyma coś takiego w ręku. No ale właśnie tak jak wspominałam, są tutaj też przepisy kulinarne i te właśnie interesują mnie najbardziej. Ja wprawdzie wegetarianką nie jestem, tym bardziej weganką, ale mało mięsa jem. Zwyczajnie jem go mało, a ale nie umiałabym z niego zrezygnować w całości. A z ryb to już absolutnie nie. I mleka. Ja uwielbiam mleko. <laughs> Teraz czas na te dwie perełki, o których Wam wspominałam. E, przyszły do mnie dzisiaj, więc wiecie, to są dla mnie jeszcze takie świeżynki. Książki z drugiej ręki, w stanie idealnym. Zobaczcie, co ja dorwałam. Kosiarze i Kosodom. E, nakład już jest wyczerpany, tych książek nigdzie nie można dostać, yy, chyba że z drugiej ręki. Yy, sprawdźcie sobie ceny, <laughs> może tak. Kto się interesuje, ten wie. To jest Neal Shusterman, yy, jest też trzeci tom na rynku brytyjskim. W Polsce, jeżeli zostanie przetłumaczony, no to wiecie, będzie musiał być yy, wznowiony nakład od początku, yy, żeby miało to ręce i nogi. Ja wam powiem, że tom trzeci mam po angielsku, więc jakby mam całą serię, ale kiedyś zabrałam się za kosiarzy. Zaczęłam słuchać audiobooka, ale doszłam do wniosku, że ja zbyt dużo tracę, że um, ten audiobook to jednak jest dla mnie nie to, co właśnie książka trzymana w ręku, w papierze, żeby na tej fantastyce móc się w pełni skupić. Także mój interes życia, kosiarze i kosodom. I jeszcze kilka książek po angielsku. Przede wszystkim na mojej półce Zagościła nówka nieśmigana z Charity Shopu. Tak naprawdę wszystkie książki są z Charity Shopu w tym y, miesiącu. I mam The Song of Achilles, czyli pieśń o Achillesie. E, jak wiecie, ja tę książkę czytałam w ubiegłym miesiącu, znaczy czytałam, słuchałam, słuchałam audiobooka, ale bardzo chciałam mieć właśnie wersję angielską i teraz mam jeszcze w tym takim najładniejszym moim zdaniem wydaniu. To jest taka wręcz kolekcjonerska chyba seria z Bloomsbury Publishing. Modern Classics, mhm. Czyli wiecie, no współczesna klasyka e, wydana w ten sposób. Nówka nieśmigana za funta. Ja uwielbiam charity shopy. <laughs> Dorwałam też w sztywnym, w sztywnej oprawie na dodatek, e, też zupełnie nowy egzemplarz książki, który bardzo mi polecaliście i namawialiście mnie do tego, żebym przeczytała tę książkę. Zatem mam. Czyli Gentleman w Moskwie. Cieszę się, cieszę się, tylko jeszcze muszę znaleźć czas i, i wiecie, takie odpowiednie skupienie, żeby to przeczytać. A Gentleman in Moscow. Super. <laughs> Książka, którą zaczęłam czytać, yy, która podoba mi się, to będzie jakaś taka książka obyczajowa, ale taka niesztampowa obyczajówka. Yy, kobieta z przeszłością, mężczyzna po przejściach. Yy, tu chyba nie będzie słodyczy i bajkowości, ale chyba warto. Love After Love. Yy, początek wskazuje na to, że będzie mi się ta książka podobała, także yy, czytam. <laughs> I jeszcze dwie perełki, które może nie są w najlepszym stanie, ale te książki generalnie nie są zbyt popularne w Wielkiej Brytanii i ciężko je dostać, powiem wam szczerze. Dopiero te nowsze powieści jakby zyskały tą swoją właściwą popularność. A mam tutaj na myśli Taylor Jenkins Reid. To są dwie z jej wcześniejszych książek, wydane, wiecie, w ten taki miękki sposób, bo one są wydawane na amerykański rynek. Czyli one właśnie są takie charakterystyczne. Te książki amerykańskie, one bardzo często właśnie są wydawane w taki miękki sposób. Trochę w dotyku są jak książka telefoniczna. O, już kilka książek trafiło mi się właśnie w takim wydaniu. I mam After I Do i mam Maybe in Another Life, czyli te dwie książki Taylor Jenkins Reid. Z chęcią poczytam, ale najpierw Malibu Rising, <laughs> bo mam od dnia premiery, czeka na swoją koleś, a, kolej, a jeszcze się za nią nie złapałam. I na sam koniec chciałabym wam pokazać książkę, e, taką może nietypową książkę, bo, bo to jest coś, co tak naprawdę ja próbuję, próbuję po latach na nowo, bo w dzieciństwie było wielką moją pasją, <laughs> czyli kolorowanka dla dorosłych, moi drodzy. W dodatku znalazłam taką przepiękną z ilustracjami Williama Morrisa.
No i to są, wiadomo, bardzo szczegółowe, skomplikowane obrazki, na którymi można spędzić godziny, a na dodatek one są wydane na przepięknym papierze. To jest taki naprawdę papier dla artystów, z perforacją, z... To się chyba nazywa perforacja, tak? <laughs> Nie, perforacja to jest jak się odcina. Gradient? To jest o kolorze. Hmm. Brakuje mi słowa, widzicie? No ale są to grube kartki z fakturą. Z fakturą, widzicie? Aj, to pięć lat w Londonie, no już po polski nie umie. Na szczęście z angielskim sobie radzę, bo to byłby wstyd. <laughs> e, oczywiście żartuję. E, tak, e, także, no wiecie, to jest jakość sama w sobie. Kupiłam sobie też taki duży zestaw kredek, siedemdziesiąt dwa kolory bodajże, czyli mam w czym, w czym wybierać. E, ale wydaje mi się, że coś na pewno też pomaluję farbami, bo mam i e, akwarelę, mam gwaszę, czyli jest czym pracować. I to by było na tyle, moi drodzy. Dajcie znać, co tam nowego zamieszkało na waszych półkach, co planujecie czytać, a ja, mam nadzieję, czymś się zainspiruję. I koniecznie napiszcie też mi, co byście chcieli, żebym przeczytała najpierw z tego mojego stosiku, co was zainteresowało. I to wszystko. Także jeżeli odcinek wam się podobał, wiecie co robić. Kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!